Proszę zobaczyć, to i to jest świetlówka. W prawej ręce trzymam zwykłą, że tak powiem, żarówkę energooszczędną typu świetlówka fluorescencyjna, natomiast w lewej ręce trzymam świetlówkę solaryjną, tak, czyli do tak zwanego opalania. Nazywam się Mirosław Kowalczyk, jestem kierownikiem zakładu Maya Victory w Bogumiłowie, który zajmuje się utylizacją świetlówek, czyli zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. Społeczeństwo nie zdaje sobie sprawy z tego, że w takiej świetlówce jest rtęć i to jest to rtęć szkodliwa, ponieważ jej nie widać. W zasadzie nawet po zbiciu tej rtęci też nie zauważymy, jak w przypadku na przykład termometru. Świetlówki w opakowaniach jednostkowych są segregowane, czyli te świetlówki muszą być czyste, niezaolejone, nie mogą być mokre. Trafiają do urządzenia, które się nazywa Photon 4000S szwedzkiej firmy MRT. Jest to metoda sucha. Pierwsza faza utylizacji to mechaniczne oddzielenie frakcji. Najwięcej oczywiście w świetlówce jest szkła. Kolejną frakcją są końcówki aluminiowe, czyli tak zwane kapsle. I oczywiście wewnątrz świetlówki jest luminofor, natomiast to jest halofosforan wapnia, czyli element pozbawiony rtęci, tak, czyli po procesie destylacji. Świetlówka wkładana do urządzenia jest poddawana mieleniu, czyli kruszeniu w młynie, następnie transportowana poprzez dwa rodzaje transportu. Transport pneumatyczny pozwala nam odessać ten luminofor na każdym etapie poruszania się tego pokruszonego szkła. Natomiast transport mechaniczny polega na wydzieleniu szkła oraz końcówek aluminiowych i metalowych poprzez separatory mechaniczne i magnetyczne. Na końcu oczywiście te elementy są transportowane na zewnątrz urządzenia, a całość tego ciągu pneumatycznego, czyli powietrze, które porusza się wewnątrz urządzenia, jest poddawane filtracji, czyli pierwszy etap to jest filtrowanie jak gdyby mechaniczne poprzez filtry workowe, następnie są to filtry z węgla aktywnego i powietrze po przejściu przez cztery takie filtry węglowe wydostaje się już na zewnątrz pozbawione rtęci. W zasadzie wszystkie elementy są do wykorzystania oprócz rtęci. Zostaje ona zbierana, natomiast nie jest ponownie, że tak powiem, zagospodarowywana do produkcji. No oczywiście szkło wykorzystujemy jako podsypkę pod drogi. Aluminium i metal oczywiście idzie do ponownego użycia do hut. Nieprzekazanie zużytych świetlówek do wykwalifikowanego punktu zbiórki, ewentualnie takiego zakładu jak nasz, jest nieodpowiedzialne, ponieważ nie szkodzimy tylko sobie, ale też innym i całemu środowisku. Proszę pamiętać, recykling to nie mit.